Dzień dobry, bardzo serdecznie chciałbym wszystkich przybyłych przywitać na konferencji prasowej z okazji wydania drugiej edycji rocznika Jagiellonii Jaga My Wierzymy. Rocznik dotyczy sezonu dwa tysiące dziesiątego dwa tysiące jedenaście. Praca nad książką zajęła nam równo trzynaście miesięcy. Trzynastka wydaje mi się, że w tym momencie na pewno nie będzie pechowa. Wyciągnęliśmy wnioski z pierwszej edycji, która była debiutancka. Wiadomo, że niemal wszyscy debiutanci na świecie popełniają jakieś tam drobne lub grubsze błędy. Nam, jak się wydaje, tych drobnych i grubszych błędów udało się uniknąć. Pracował przy wydaniu książki dosyć spory zespół. Ja pozwolę sobie wymienić wszystkich z nazwiska. Myślę, że jakbyście Państwo byli tak uprzejmi i przynajmniej część tych nazwisk wymienili, będziemy bardzo wdzięczni. O sobie nie będę mówił, pomysłodawca, autor tekstu. Zdjęcia to Michał Kardasz. Kto ogląda Jagiellonia kropka net stronę, to wie, że to są bardzo dobre zdjęcia. Andrzej Jakubowski, szata graficzna Tomek Sałuć, proszę bardzo, tutaj obecny, to on te wszystkie strony układał, pracował nad korektą. Autorsko przy produkcji rocznika współpracowali Andrzej Jakubowski z Jagiellonii kropka net, Dariusz Jurczak z Jagiellonii Białystok, Krzysztof Mieszków z Jagiellonii Białystok, Mariusz Rumak z Jagiellonii Białystok, Agnieszka Syczewska z Jagiellonii Białystok. Przy marketingu i reklamie to dopiero misja przed Mariuszem Jurczewskim, ale też już pierwsze kroki zostały bardzo skutecznie poczynione. Opieka finansowa, doradztwo merytoryczne i pomoc organizacyjna Cezary Grodzki, wydawca zresztą całej książki. Projekt okładki, nieobecny tutaj z nami Szymon Tur. Bardzo fajnie od dwóch lat współpracuje z nami Jarek Dunda, który zajmuje się dosyć szczegółowo historią Jagiellonii. W tym rozdziale opisał dzieje od zakończenia drugiej wojny światowej do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego. A dlaczego do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego? Każdy, kto się interesuje Jagiellonią, wie, że w sezonie siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć Jagiellonia tak naprawdę zadebiutowała po raz pierwszy. Udało jej się dotrzeć do rozgrywek ponadregionalnych. Statystykami zajmował się popularny na forach internetowych Jacek, czyli Jacek Borowski. Karykatury zawodników opracował Tomasz Brański. Korektą zajmowali się Sylwester Kowalski i Ryszard Kijak. Oczywiście pomoc prawna to nasza radiowa koleżanka Dorota Niebrzydowska. Kochani, ta książka jest to próba zdokumentowania tego, co się przez ostatni sezon działo w Jagiellonii. Staraliśmy się oprócz opisów meczów, oprócz takich standardowych statystyk, jakie są w tego rodzaju publikacjach, zamieścić również rzeczy, które działy się gdzieś wokół albo działy się gdzieś tam wewnątrz klubu, to o czym mówili kibice, to co kibiców najbardziej interesowało. Wydaje nam się, że udało nam się do tego wszystkiego podejść z dużą dozą obiektywizmu, że no jednak objęliśmy tutaj w książce wszystkie, zawarliśmy wszystkie najważniejsze, najistotniejsze wydarzenia, że nikt tym razem w tym roku nie został pominięty, bo jak pewnie pamiętacie, akurat jednego z pracowników w ubiegłym roku pominęliśmy, za co bardzo serdecznie jeszcze raz przepraszamy. No i cóż, życzymy miłej lektury i oddaję głos Czarkowi, który tutaj też poświęcił dużo pracy, dużo serca w wydanie tejże publikacji.
Mm. Cóż ja mogę dodać? Mogę tylko dodać, że e, wydaje mi się, że Jagiellonia ma obecnie najlepszy rocznik w Ekstraklasie, nawet może w całej polskiej lidze nikt nie ma lepszego. Tak, tak mogę skromnie o tym roczniku powiedzieć. Twarda oprawa, super kolorowe zdjęcia, wyśmienita treść Marka Gąsiorowskiego. Także to jest chyba najlepszy rocznik.
Ja tylko dodam jako ciekawostkę, że rocznik klubowy regularnie wydawany jest przez Lecha Poznań, przez kibiców. On ma chyba siedmiu czy ośmioletnią tradycję. W podobnej formie, aczkolwiek no, nie, nie będziemy jakby się porównywać tutaj w tej, w tej kwestii.
Będziemy, bo są lepsi.
Nam się wydaje, że nasz jest lepszy, no bo wiadomo, bliższa ciału koszula. I Śląsk Wrocław w ubiegłym roku spróbował coś takiego wydać, ale to jeden z kibiców na własną rękę chyba tam kilkadziesiąt egzemplarzy wydał, skromnie to wyglądało. No, w każdym razie na pewno pod względem, jeśli chodzi o wydawanie tego typu publikacji, Jagiellonia jest w ścisłej ligowej czołówce.
Kiedy będzie w sprzedaży dostępny?
W sprzedaży tak naprawdę to jest jeszcze kwestia organizacyjna drobna, bo jeszcze tam drukarnia musi nam dostarczyć odpowiednie dokumenty chyba i być może już dzisiaj nawet sprzedaż to będzie tak, na pewno sklep komputerowy Cescom, na pewno punkt, no właśnie Mariusz.
Może ja, może ja powiem o, o e, sprzedaży.
Momencik. Właśnie, gdzie będzie można będzie
Od, od, na początku chciałem powiedzieć, że jako klub jesteśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi z tego, e, że możemy uczestniczyć w tym projekcie. E, cieszymy się, że kilka osób z klubu mogło czynnie zaangażować się w, w powstanie rocznika. Ja ze swojej strony obiecuję, że zrobimy wszystko, żeby rocznik, do, rocznik dotarł do jak największej grupy, grupy kibiców.
kamery?
Dlatego też, dlatego też organizujemy sprzedaż we wszystkich własnych punktach sprzedaży, czyli w, w Galerii Carrefour w Fanshopie, W, na Wyspie Kibica w Galerii Alfa, w Jaga sklepie na ulicy Bohaterów Monte Cassino obok dworca P K S. No i oczywiście tutaj, jak wspomniał Marek, w punkcie Czarka w Cescomie na ulicy Krętej w Nowym Mieście. Taką ciekawostkę powiem Państwu, że chcielibyśmy, żeby pierwsze tysiąc egzemplarzy było podpisane przez dwóch, moim zdaniem, najlepszych zawodników naszej drużyny. pięćset sztuk chciałbym, żeby podpisał Grzesiek Sandomierski, który w dniu jutrzejszym przyjdzie do klubu i przez godzinę będzie podpisywał te roczniki, oraz Tomasz Frankowski, który podpisze kolejne pięćset sztuk, także pierwszy tysiąc będzie z, z podpisem naszych, naszych czołowych graczy. Cóż więcej można powiedzieć? No liczymy, liczymy na to, że szybko się nakład skończy i trzeba będzie zrobić dodruk.
Dodrukować.
Na to też bardzo liczymy. Tutaj jeszcze powiem tak, że pewne cykle w tych rocznikach się powtarzają, czyli historia, tym się zajmuje Jarek Dunda, ale też zawsze przy każdym roczniku staramy się opisać znaczącą postać z historii Jagiellonii. W ubiegłym roku był to były prezes klubu Lech Rutkowski, w tym roku znakomity, nieżyjący już bramkarz Jagiellonii Mirosław Sowiński. Oczywiście o najmłodszych kibicach też pomyśleliśmy, bo jest coś takiego jak album w środku, czyli album ze zdjęciami z najważniejszych, z najbardziej interesujących meczów w sezonie, ale także jest album, który zapewne młodsi kibice wykorzystają do tego, żeby zbierać autografy, bo jest specjalny podpis, miejsce na podpis piłkarza, zawodnika, trenera, wszystkich członków pierwszego zespołu.